Niedaleko wjazdu na autostradę A jeden żyły sobie spokojnie cztery rodziny. Anastazja i Franciszek Cichy, Helena i Antoni Kolanko, Genowefa i Jerzy Pstryk oraz Gertruda i Stanisław Świerszcz.
Halo?
Witam, mówi Eleonora Syta z programu Daj się upiec. Czy mam przyjemność z panią Heleną Kolanko?
Tak, słucham.
Otóż, proszę panią, komisja konkursowa wybrała pani przepis jako najlepsze ciasto na niedzielne popołudnie. I w związku z tym wygrała pani nagrodę główną. To jest wyjazd dla czterech osób do luksusowego spa w Sopocie. Gratuluję pani.
O matko kochano, ja nie mogę. Co pani powiedziała?
Mówię, że wygrała pani wyjazd dla czterech osób do luksusowego spa w Sopocie.
Pani chyba żartuje. Ja nigdy niczego w życiu nie wygram. Jak się mój Antonio dowie, to on padnie.
W takim razie jeszcze raz gratuluję pani. Do widzenia.
Do widzenia. To jest niesamowite. Mój sernik wygrał. Muszę natychmiast zadzwonić do Gieni. Halo?
Halo?
No cześć, Gienia.
No cześć.
Gienia, nie uwierzysz. Wygrałam wycieczkę do jakiegoś spa.
A co? Ty, a kaj to je?
Ja nie wiem, ale, ale wiesz co, mam zabrać ze sobą trzy osoby.
Ty, a to jako to wygrałaś? Nie go dawać, że sto groszy.
Wiesz co? A tam kiedyś w telewizji usłyszałam, że, że jest jakiś taki konkurs na przepis na niedzielne ciasto.
O Jezus.
I ja wysłała ten sernik z brzoskwiniami, który mi Stazyjka kiedyś podciepła, wiesz?
Mhm.
No i ta babka, jakoś babka do mnie dzisiaj dzwoni i, i, i godo mi, że wygrałam i, i mam jechać do spa.
Ty, a tyś już piekła ten sernik?
No coś ty! Nigdy! Ale nic innego mi nie przyszło do głowy, wiesz?
No.
Więc wzięłam ten sernik od Stazyjki i posłałam.
Mm.
Ale Gienia, osło, wiesz, to nic, jadymy wszystkie cztery.
No. Jako to sztyry, a to już nie bierasz chłopa ze sobą?
No zwariowałaś chyba. No to jest okazja, żeby w końcu się wyrwać z tej chałupy, bo ja już nie mam widoku, że w tym życiu jeszcze kajkolwiek pojadę.
No, w sumie masz rację, <laughs> jak tak godasz.
No.
Dobra, wiesz co? To ja dzwonię do Stazyje, wiesz?
No. Zadzwoń, a ja zadzwonię do Trutki, wiesz? No, no to pa.
Dobra, no, to cześć, cześć.
No cześć.
To już na zdrowie, dziołchy.
Toż na...
No, zdrowi. No, to teraz powiedzcie.
No, Hela mi też powiedziała, że mu jakiś żarło, klapki, klapki pakować, bo jadymy do spa.
Ja już wam to wszystko powiem.
Dobra, bodaj.
Tak od początku.
Mhm.
Nie pamiętam, kiedy to było, ale to chyba było albo we wtorek, albo w poniedziałek, bo to było zaraz po M jak miłość. Była reklama, potem były kulisy serialu, a potem mówili coś o jednym procencie podatku, potem znowu była reklama.
Chyba się ugada.
Hela, ja cię proszę, streszczaj się, godej do rzeczy, bo nas ciekawość zje.
Przecież mówię!
On ci powie.
Po tym podatku, mamuś mi polała i gotka mi nie idzie.
Jezus jest dobry, ja wam powiem, co to za baba.
Po tym podatku była znowu reklama, ale chyba proszku do prania firan. Coś takiego. I nagle pokazała się Rusin, Kinga, Rusin albo Lis.
No.
No nie wiem, ale ogłosiła jakiś konkurs na ciasto na niedzielę. Wiecie co? I że wystarczy tylko wysłać przepis i najlepszy przepis wygra siedmiodniowy pobyt w spa dla czterech osób.
Mhm.
Tak sobie pomyślałam, a czemu by nie wziąć udziału? No, no.
Hela, przecież ty wcale pic nie umiesz.
Ale nic tam nie było, czy ja umiem piec, czy nie. Wziąłem przepis, to wzięła i wysłała. A że genau miała ten przepis od Stacyjki na ten sernik, no to wysłała i fru, poszło.
Dziołchy, wszystko jest fajne, super, ale powiedzcie mi, co to jest te spa, bo ino godomy o te spa, o spa, a ja nie mam w ogóle zielonego pojęcia, co to jest.
Mhm. Ty, wiesz co? Ja ci powiem, gańba się jej przyznać. Ja też jada, a ja w ogóle nie wiem kaj, co to jest. Ty wiesz?
No, Hela ja mi dzwoniła, to mi coś godała o szlafroku.
Mm.
Ty, ale słuchaj, no, a skąd ty, Hela, wiesz, że trzeba, jak się tak wyjeżdża, to brać szlafrok? Skąd ty to wszystko wiesz?
A nieważne skąd wiem, ale jak się jedzie gdzieś w cywilizowane miejsce, wiecie, to zawsze trzeba mieć klapki i szlafrok.
Mm.
Majtek nie trzeba.
Maj.
O, Antoni kupisz na miejscu, a w Biedronce ostatnio jest promocja.
Dobra. Proszę cię, jeszcze skoczymy. Dobra.
Wiecie co, racja, ona najbardziej obyto, to ona już tam wie. Wiecie co, ja tak myślę, że te spa to może jak wynika ze skrótu. Ja kiedyś oglądała taki serial, to się nazywało Słoneczny Patrol i tam też trzeba było mieć klapki.
Ja, ja. Mój Jor to on strasznie cierpi, jak joka jada. Jak mnie nie ma dwie godziny, to już ryczy. A jak ja mu powiem, że na tydzień wyjeżdża, to będzie odlot. Ale...
Ale to heca, ale to heca.
To Korea jeszcze, wiecie, działki?
W życiu bym mi się nie spodziewała, że coś takiego mi się przytrafi.
Korea jeszcze.
Tylko wiecie co? Musimy te swoje brzydsze połowy tak poinformować bardzo delikatnie, żeby im czasem, żeby oni tak czasem nie wpadli na pomysł, żeby z nami jechać.
No, ja się nie boję, bo Jorguś to jest tako sknyra, tako pieruńsko sknyra. Jakbym miał dać grosz, to będzie ryczał. A poza tym, jak umiał kaj wyjechać, a ja sobie go wspomnę w tych batkach z tym basem, To wypijemy jeszcze, działki, idziemy się pakować, nie?
I, i, i tych chłopów przekonać, wiecie, no to jest najważniejsze.
No. No, idź się pakować. Wyobraź se, że jo jada do spa. I w ogóle mnie nie interesuje, w ogóle. Czy ty się zgodzasz, czy ty się nie zgodzasz. Mnie to w ogóle wisi. Ale ty na pewno nie wiesz, czy to jest spa, prawda?
A właśnie, że wiem. Ale po co ty tam jedziesz?
A odpocząć, bo zgubna za chwilę przy tobie w tej chałupie.
Co ja teraz mam zrobić? Wyjazd opłacony. Raz w życiu coś wygrałam. Antoni, ty mi nie możesz tego zrobić.
Heleno, wiesz, jak nie, nie chcę Zasmucać, ale nie pojadę. Wiesz, ale mam pomysł. Może poproś twoje przyjaciółki, może się zgodzą.
Ale to nie jest to samo, Antoni, to z tobą, ja wolała z tobą jechać.
Helciu, proszę, wybacz mi. Ale mówiłem ci zresztą, że coś mnie łamie w kościach i nie mogę ci towarzyszyć.
To wiesz co, skoro tak zdecydowałeś, to wiesz co, zadzwonię do mojej przyjaciółki Gini i poproszę, może zechce mi towarzyszyć, a ty idź spać.
Dobra myśl, dobra myśl. Wiesz, może ja już lepiej, najlepiej jak się położę, moja droga.
Idź, idź, idź się połóż.
Dobranoc, Heleno.
Ja wcale nie zamierzam zostać w domu sam. Ja po prostu nie lubię być sam.
Nic się nie martw, wszystko będzie w porządku. Nagotuję ci słoiki z obiadem i se poradzisz. Wszystko będzie dobrze.
Ale co ma z tym wspólnego syrnik Stacyjek? Też mi go zostawisz?
Ty łasuchu, syrnik to my zabieramy do spa na pokaz. Bo właśnie przez ten syrnik my ta nagroda wygrały. I teraz go musimy jechać pić. No.
No rozumiem chyba. Ale co ja mam robić?
Ty? Nic, nie martw się. Ja ci napiszę wszystko na kartce i nie będziesz miał problemu z tym.
Ale wymyśliłyście z tym sernikiem. Nie wiedziałem, że w spa podają sernik. Ale trudno, jedź jak musisz. Droksiu, chodź na spacerek, pieseczku.
Wiedziała, że się zgodzi.
Ale muszę wam powiedzieć, że ta moja Gienia się musiała naprodukować, żeby go puścił do tego spa. Jeszcze mnie w życiu tak nie prosiła.
Helena moja również. Już nie wiedziałem, jak mam ją przekonać, żeby jechała sama. Nawet nie macie pojęcia, jak nalegała, żebym z nią jechał. Ale to nie dla mnie.
Stazyjka też tak się naopowiadała, jakie to nudne miejsce, żebym nie zadawał tylko zbędnych pytań.
Dobrze.
Cześć, dziołchy.
Cześć, cześć.
Cześć. No nareszcie, no bo tak tęskno o was, dziołchy.
No, o was jak o was, ale o tych naszych chłopów, co one tam w tych chałupach robią?
On się przejmujesz, na pewno sąsiady się nim zajęły.
Dziołchy, aby me mój stanik widział, że se tu tak leża, odpoczywał, a on musi wszystko z tej kartki robić, chyba by się wściekł.
Ja ci powiem, mój Jorguś by się w ogóle nie wzruszył. On na pewno będzie piwsko, telewizor, koledzy, nogi tak wyciągnięte.
A ty sobie myślisz, że Tadzik inaczej?
Też tak będzie.
On... A kiedy będzie święty?
No toż właśnie, mam.
Ale wiecie co, ja myślę, że mój Antonio, to on tam taki delikatny, a on to zniesie, tą samotność.
Ja, no pewnie. Twój Antonio.
Teraz nie przesadzaj.
Będzie leżał gdzieś na jakiejś sofie.
Nie przesadzaj, on był waży czysty.
Ja na jakim soni może będzie leżał. Albo na soni będzie leżał.
A i życz, a będzie ci życzył.
Może.
Ale w ogóle to dziewczyny, jak wy się czujecie? Bo ja miałam wczoraj taki masaż, że zgroza. Jeszcze w życiu taka wymiętolona się nie czułam. Ale wszystko wytrzymałam. Mimo że mi strzelało we wszystkich stawach i wszystkich zgięciach. Ale wytrzymałam, bo był masażysta taki przystojny, że, że głupio mi było narzekać, więc cierpliwie znosiłam te udręki.
A.
Na pewno ten młody brunet z bródką, co?
No, no, ja też u niego była. Taki młody dziołchy, a jaki zwinny.
A, dziołchy, przestańcie.
I co ty tak stoisz jak słup?
No, jak przed ołtarzem z Heleną.
Dzwoniła dziennikarka.
Jaka dziennikarka?
No ta, od tego konkursu, co to nasze tam pojechały. I wiecie, gadała o jakimś kuponie do wypełnienia. I mnie się wspomniało o kartkach. Są, są, chopy, i wasze kartki tu są.
A, widzicie, adres, adres jeszcze u nas był.
Obejrzyjcie i wasze. No dobrze. Mamy.
Co tu mamy napisane? Aha, sprawdzić, czy pralka skończyła prać. To nie ma problemu, bo jak się siedzi przed telewizorem, to też się słyszy, że pralka kończy prać, nie? Więc powiem, że skończyła. To było tydzień temu, jak wyjeżdżały, to na pewno już skończyła prać.
Świat chyba lubię.
Hmm. Poskładać.